Wywiad z muzą, czwartek, godzina 20:30. Spotkamy się z zespołem Świetliki i Marcin Świetlicki. Obejrzałem, moi drodzy, koncert. Byłem na tym koncercie, zapowiadałem ten koncert, ale trzeba przyznać, że kolega Marcin jest absolutnym artystą, a więc tak jakby bujał w obłokach, jakby był zupełnie innej rzeczywistości, wypalił chyba z 8 paczek albo i całą sztangę fajur. Spojrzał przez ciemne okulary na przystanek Woodstock, ale z drugiej strony trzeba przyznać, że jego poezja i jego koncerty są czymś bardzo wyjątkowym. Tym razem spotkamy się i z muzyką, i z tym, o czym mówi Marcin w naszym programie Wywiad z muzą, czwartek, godzina 20:30, Świetliki 2008, przystanek Woodstock.
Owsianka, owsianka, owsianka. Na śniadanko, na śniadanko, od poranka, ha, ha, ha.
Po zdjęciu czarnych okularów ten świat przerażający jest tym bardziej. Prawdziwy jest, właściwe barwy wpełzają we właściwe miejsca. Wąż ślizga się po wszystkim, co napotka. Właśnie nas dotknął. Niczego o nas nie ma w konstytucji.
Jarocin, Jarocin, Jarocin to jest program, który bardzo przyciąga Waszą uwagę. Z przyjemnością słucham opinii, kiedy gdzieś spotkam się z ludźmi, którzy mają antenę N i mówią: Juras, ale nam mi dałeś, nam wszystkim wielką frajdę, kiedy możemy obejrzeć Jarocin. Jarocin, czyli bardzo stare dzieje z 1987 roku. Podzielimy się z Wami koncertem WW. 1987 rok, a więc pierwsze kroki zespołu WW na deskach festiwalu, wtedy jedynego, największego, bardzo ważnego, jakim był Jarocin. Zapraszam w poniedziałek o godzinie 20:30 na premierowy program Jarocin WW 1987. Jarocin.
Yeah, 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 gene, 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 yeah, yeah, gene, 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 yeah, yeah, gene, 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 yeah, yeah, gene, gene,
Manuela Gretkowska, absolutnie drobna kobietka, pani, która się zajmuje polityką, ale w sumie nie jest politykiem, pani, która przyleciała z antypodów do nas, pani, która podróżuje, która jest może bizneswoman, ale wszystko to razem to jest jeden wielki kocioł najróżniejszych pomysłów i opinii na temat rzeczywistości przede wszystkim polskiej. Manuela Gretkowska była naszym gościem na przystanku Woodstock, czyli Akademia Sztuk Przepięknych. Zapraszam na trzecie i ostatnie spotkanie z nią, ale to było spotkanie z Woodstockowiczami, czwarta godzina 16:30, Akademia Sztuk Przepięknych. Manuela Gretkowska, bardzo ważne rzeczy, o których mówiła w 2008 roku.
Jaki jest na ten moment twój stosunek do Polski i do rzeczywistości polskiej?
Polski. Co trochę żyję na emigracji, czyli w Polsce. Mniej żyłam na emigracji, myślę, czasem we Francji i w Szwecji, bo to jest stan psychiczny. Nie podoba mi się to, co się dzieje w Polsce. Próbowałam robić coś w polityce, bo uważam, że to jest droga do zmiany. Można zmieniać świat książkami. Jasne, można pisać, ale to jest bardzo długa droga. A my nie mamy czasu, bo każdy rok nas cofa w stosunku do Europy i do normalności. I wydawało mi się, że te zmiany są w zasięgu ręki. Tak jak kiedyś napisałam Strzelaj albo emigruj, podstawiona już pod ścianą w Krakowie na studiach. W takim stanie byłam w komunizmie, tak teraz stwierdziłam politykuj albo emigruj.
OG, środa godzina 16:30, premierowy program OG, czyli gry komputerowe. Ja już wielokrotnie wam mówiłem, że ja sam nie gram, ale z przyjemnością słucham i oglądam uwag Szymona, naszego specjalisty od tego, co się dzieje w grach. Istotnie buszuje, ogląda, ocenia, przedstawia je wam, a wy później możecie na podstawie jego słów wyrobić sobie opinię i jestem spokojny, że ta opinia jest bardzo obiektywna. OG, środa godzina 16:30, gramy, ale tym razem po raz kolejny komputerowo.
To piękne serce otrzymaliśmy od dzieci ze szkoły w Młodzieszynie, powiat Sochaczew. Czyli to jest zapowiedź naszego kolejnego programu Ratujemy, uczymy ratować. Ja już od wielu miesięcy wyjaśniam, że grupa naszych instruktorów jeździ po całej Polsce, grupa Północ, grupa Południe, dwa bardzo piękne, kolorowe samochody. Uczymy nauczycieli nauczania początkowego, ci z kolei uczą dzieci pierwszej pomocy. Powiat Sochaczew jest tym miejscem, gdzie wszystkie szkoły zostały przeszkolone, a więc trafiliśmy we wszystkie miejsca. Oprócz tego dzieciaki i nauczyciele wykazują niezwykłą aktywność, dlatego postanowiliśmy tam do nich wpaść i zobaczyć, jak te lekcje są prowadzone, jak nauka, która do nich dotarła prawie 2 lata temu, jak jest dalej przekazywana. Program Ratujemy, Uczymy Ratować. Środa, godzina 19:30, już nie tylko nasi instruktorzy i nauczyciele, ale tym razem szkoły, dzieciaki, dużo optymizmu i dużo takiej bardzo dobrej zabawy. Zapraszam. RUR, środa, godzina 19:30.